Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj poniedziałek, godzina dziewiąta. Barany już od siódmej w polu. Tam przejdziemy zaraz do nich. A dzisiaj na razie w planach jest to siano, co tutaj skopiłem, rozrzucić jeszcze na łąkę. Już tu na tą kwaterę słonko wychodzi, więc rozrzucić to siano, żeby ono sobie podeschło jeszcze całkowicie. No i dzisiaj już mam w planach je zwieść na strych, bo już jest praktycznie suche, więc na strychu jeszcze co tam resztki wilgoci zostało, to wyparuję, bo na strychu gorąco jak nie wiem. Posolimy, żeby sól jeszcze tą wilgoć wciągła i będzie dobrze. Więc zaraz sobie to rozrzucam tu na tą kwaterę, żeby to podeschło. Podejdźmy jeszcze do baranów. Nie wiem, czy któreś z nich nie mają czasem rójki, a mianowicie Iskra i Benia, bo robią tak charakterystycznie wargami, podnoszą je do góry, aby wąchały, czy któraś maruje. No ale niestety jeszcze baran młody, yy, Gucio, ten tutaj, więc na jesień prawdopodobnie będą zakoty, bo na jesień gdzieś tak powinien być gotowy do zakacania. No i co? Młode sobie rosną fajnie. Do Dawida za niedługo pójdzie Basia i baranek Jasiu od, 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 od Bianki. Ona miała dwa, Jasia i Małgosię, więc Jasiu pójdzie z Basią do Dawida. No a reszta zostanie na razie. I później jeszcze pójdzie tamten drugi baranek, Muminek, tamten do kolejnego hodowcy, bo u mnie baranów nie potrzeba już na razie, bo na rozpłodnika zostaje, został zakupiony Gucio, więc tak to mniej więcej wygląda. Przyszły sobie do cienia, bo dzisiaj w słonku strasznie gorąco. Od rana zapowiadali, że będzie burza, deszcz, no ale widać, jak im się ta pogoda sprawdza, tak w kratkę, więc nigdy na sto procent to, co zapowiadają, nie ma co brać na poważnie.
Dzisiaj od rana zapowiadali deszcz, burzę, że będzie paskudna pogoda od rana, a zobaczcie. Pięknie na polu. Dlatego właśnie dzisiaj chcę yy, zebrać już to siano, bo jakby tam przyszło to yy, na wieczór albo jutro, to żeby już to było sobie na strychu z głowy zebrane. No, resztki tutaj już sierść zrzuca yy, Bianka i Benia, więc to już na wykończeniu lenienia się. Dobra, ja zabieram się za rozrzucanie tego siana, bardziej do słonka. Zaraz tu cała ta kwatera będzie w słonku, bo z rana zawsze tu wychodzi. No i niech schnie. Dobra, zaraz się widzimy. No i dobra, jak widzicie, siano eleganckie się zrobiło. Rozrzuciłem tutaj. Już praktycznie można by było to zbierać na strych, ale jeszcze do południa, do popołudnia niech sobie to tutaj leży. Praktycznie już suchutkie, ale jeszcze ta reszta wilgoci niech sobie wyparuje do słonka i wtedy już takie konkretnie suche zwiozę na strych. Tutaj nie będę zamawiał żadnej kostkownicy ani nic, bo to to sensu by nie było. Ile by tu wyszło, ze nawet pięciu kostek by nie było, więc szkoda. We workach sobie to zwiozę na strych. No i będzie sobie leżało na razie na strychu, a dopiero, nie wiem, za tydzień, dwa zaczną się sianokosy na tamtej łące koło rzeki, więc tam już będzie kostkowane. I część z tych kostek tam od rzeki pójdzie na strych, ile się zmieści, a część będzie wyskładana tutaj w tej trzeciej kwaterze z tego pierwszego siana. No i z drugiego siana już praktycznie pewnie wszystko siano będzie tu wyskładane. O, tutaj na tej kwaterze, na całą szerokość. I słoma też tu również pójdzie. Więc tak to będzie wyglądało, a na wierzch założę folię, żeby nie padało po tym. I będzie sobie tu tutaj wczasowało. I przez zimę będę sobie to zwoził, a będzie brakowało. No i dobra, widzicie, siano ekstra. Jak sobie poleży jeszcze do tego popołudnia i będę zwoził. Więc tak to wygląda. Dobra, pewnie się będziemy widzieć jeszcze później, jak będę to zwoził. Więc do usłyszenia.
Jest godzina czternasta trzydzieści. Zdążyłem schować siano. Ono już jest praktycznie całkowicie wyschnięte. Słychać, szumi. To, co tam jeszcze tej wilgoci zostało, to na strychu już to wyschnie. Ale na razie schowałem sobie to tutaj do wiaty, bo zaczyna kropić. Już się pochmurało. I żeby mi tego nie zalało, to już jest wyschnięte. To schowałem tutaj. Przyniosłem sobie worki. I zaraz będę pakował to do worów i na strych. Eee, więc tak to wygląda. To pójdzie do pakowania zaraz. Jeszcze jak na złość, cholera, owce mi przelazły. Nie wiem jak. Zaraz tu zobaczymy, którędy one mi to przeszły. Hmm. Jest jedna dorosła i trzy młode. Którędy one mi to przelazły tu? Musiałem przeskoczyć przez górę. Najprawdopodobniej. Więc dobra, ja to teraz muszę ee, przegonić je z powrotem. Dobra, tutaj otworzymy. I one powinny pójść tutaj w to zagradzenie. Później sobie otworzę tamto i, i wgonię je. Oby wszystko dobrze poszło. Dobra, to otwieram. Te już idą. Więc w sumie dobrze. Tu sobie tak to zrobię. I one powinny przeleźć tu. Dobra, idę tam je podgonię od tamtej strony. Już trawa dosyć ładnie się opuszcza. Dobra, poszła. Już. Idźcie tam. No nie mówcie, że mi tu teraz będziecie uciekać. Nie. No widzą, że tu owce stoją, to nie pójdą. No idź, bo zaczyna kropić. No. <laughs> Taka zabawa z nim.
Dobra, poczekajcie, ja sobie spokojnie przegonię. Dobra, owce przegonione, znaczy złapane, bo musiałem łapać po jednej i przenosić tam do ogrodzenia, bo za cholerę nie chciały iść. Znalazłem miejsce, gdzie przeszły, mianowicie tutaj pod siatką. Będę musiał tutaj przynieść jakieś zabezpieczenie, żeby wbić do ziemi razem z siatką, żeby tu nie przechodziły. Eee, a jak one tu przeszły, na pewno któreś z młodych przeskoczyło tu. Przez tą siatkę też już ją naciągłem, eee, bo one sobie tak przeskakują po siatce, jakby biegły i tu do środka, a matka za młodymi przeszła pod siatką. Dobra, ja na razie uciekam, bo już zaczyna wiać dosyć mocno, zaczyna kropić. Później przyjdę po siano, bo siano jest pod spodem, pod tym to tam się mu nic nie stanie. Dobra, to później będziemy się widzieć. No i się rozlało. Tyle co owce przerzuciłem tam. No i zaczęło padać. Dobrze, że udało mi się to siano tu schować pod dach. To na spokojnie sobie przejdzie, będzie, będę sobie to workował. Nawet teraz mogę workować, bo tu jestem pod dachem. A przestanie lać, to sobie to zwiozę na spokojnie. A na razie siadłem sobie chwilę na sianku. No i obserwuję, jak pada. Niech poleje trochę, bo susza jak fiks. No i dobra, siano zworkowane. Wyszło sześć i pół worka tego siana, co tutaj było. Więc zawsze coś do zapasów na zimę będzie. Niby to jeszcze spasą teraz przez sezon. Nawet połowę tego jeszcze braknie. Ale to już z tamtych sianokosów. Zawsze coś pod ręką będzie, żeby zarzucić owcom. No i tak to wygląda. Jest tutaj sześć i pół worka, jak mówiłem. Na razie zaczęło znowu kropić, więc to zostawię jeszcze na chwilę tutaj w workach. I jak przestanie już, to zwiozę sobie to na strych. Z worku wysypię, rozrzucę i niech sobie tam to dosycha.
Bo takiego fest wil-, wilgłego, wilgotnego siana nie ma co dawać na strych, bo może się zaparzyć. Jeszcze gdzieś się zapali i to by była lipa. Takie jak to sianko suchutkie może już iść na strych. Dobra, to będziemy się widzieć jeszcze na strychu. Ja mówię co chwila, będziemy się widzieć tu, <laughs> będziemy się widzieć tam. Ale co jakiś czas nagrywam, więc tak wam mówię. Dobra. No i dobra, siano rozrzucone po strychu. To jeszcze mi słoma z tamtego roku została. dwadzieścia kostek. Jeszcze tam jest. No i tak to wygląda. Siano rozrzucone, jak widzicie, e, równomiernie, nie na jedną kupę, tylko po całym tym pomieszczeniu, żeby sobie to jeszcze doschło. No i tak to wygląda. Może by tu gdzieś zdjęcie zrobił. O. No i to sobie tak będzie leżało tutaj. A jak już zrobię tamte drugie sianokosy, będą kostki, to to siano wszystko jak podrzucę sobie w jeden kąt, a kostki już będą układane tutaj pod samą strzechę. Nie tak na maksa pod samą, żeby to był przewiew, tylko tak o, po te narty trochę niżej, żeby to miało, dostawało powietrza, żeby to przewiew był, żeby schła sobie jeszcze. Tutaj masakrycznie gorąco, cały mokry jestem. Kapie ze mnie. No ale tak to jest na strychach. I dobra, myślę, że na dziś tyle. Widzieliście cały proces sianokosów u mnie, takich malutkich. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.